Jak co roku robimy tego rodzaju ekspozycje. Ja reprezentuję taką firmę urządzania zieleni. I muszę Państwu powiedzieć, że tutaj na tej ekspozycji jest 35 ton kamienia użytego. Co roku inny temat jest tej wystawy. W zeszłym roku Rumunia była, w poprzednich latach, nie wiem, Bułgaria, Niemcy. I zawsze coś charakterystycznego trzeba zrobić. Akurat w przypadku tej wystawy Dary Ziemi.
Ja zajmuję się produkcją miodu, jestem pszczelarzem zawodowym. Dlaczego akurat nasze miody cieszą się takim dużym wzięciem? Ja myślę, że to, że jesteśmy ileś tam już lat, bo to będzie prawie 16 lat, kiedy tu u Państwa jesteśmy, to liczy się to, że ta jakość jest po prostu naprawdę najwyższa, a jakość i to jest jeszcze w połączeniu z tym, że ten miód jest taki trochę niespotykany. Również muszę Państwu powiedzieć o takiej sprawie, że miód o tej porze, czyli teraz, we wrześniu, powinien być skrystalizowany, czyli taki właśnie suszony. Natomiast jeżeli chodzi o inne miody, to uważam, że są bardziej cenne, bo Polska przede wszystkim stoi na miodach leśnych, spadziowych, wrzosowych, gryczanych, rzepakowych, które po prostu są naprawdę kapitalne. I myślę, że o tym zawsze należy pamiętać. Także jeżeli kupujemy, to myślę, że powinniśmy się przede wszystkim kierować zasadą, żeby była to kupowanie od pszczelarza bezpośrednio. Namawiam jeszcze raz, żeby właśnie zwracać uwagę na to, co kupujemy, dlaczego kupujemy i jak się odżywiamy.